Za 67 dni Euro 2012 o tym, jak jesteśmy przygotowani do Mistrzostw Europy, mówiono dziś w Urzędzie Marszałkowskim. Wiadomo, że oprócz naszej reprezentacji mieszkać i trenować w naszym regionie będą Rosjanie, Grecy i Chorwaci.
Piłkarze Chorwacji jako swoją bazę wybrali Warkę nad Pilicą. Rosjanie trenować będą na stadionie miejskim w Sulejówku. Grecy swą formę szlifować będą w Legionowie. Reprezentacja kraju, która wystąpi w meczu otwarcia mistrzostw, zakwaterowana będzie w hotelu Warszawianka nad Zalewem Zegrzyńskim. Samorząd liczy także na przyjazd wielu kibiców.
Liczymy na to, że będzie ich kilka tysięcy, bo mamy właśnie na terenie naszego powiatu w okolicach Jeziora Zegrzyńskiego najwięcej na Mazowszu hoteli.
Na przyjazd piłkarzy Rosji czeka już Sulejówek. Zawodnicy trenować będą na całkowicie zmodernizowanym stadionie miejskim.
Szczególnie dzieci i młodzież są zainteresowane obejrzeniem gwiazd reprezentacji rosyjskiej na treningu otwartym.
Kibiców na Euro odprawiać będzie nie tylko lotnisko na Okęciu. Gotowy będzie też port w Modlinie.
Uruchomienie drugiego portu lotniczego jest nieodzowne dla regionu takiego jak Mazowsze, który jest wielkością odpowiadający niejednemu krajowi europejskiemu.
Na Euro gotowy ma być nowoczesny system informacji turystycznej. Punkty działać będą m.in. w Radomiu, Płocku, Siedlcach i Ostrołęce. Oprócz folderów informację będzie można także wyszukać w internecie.
Chcemy udostępnić również urządzenia prezentacyjne w postaci infokiosków, które będą zlokalizowane w najważniejszych punktach atrakcyjnych turystycznie w województwie mazowieckim.
Na Mazowszu podczas mistrzostw będzie działać 28 takich punktów, a za 44 dni nastąpić ma pełna gotowość wszystkich organizatorów Euro.
Nie tylko Warszawa, ale Mazowsze też zdąży z Euro 2012 i będzie na pewno ogromnie, ogromnie się cieszyło.
Region czeka już na piłkarzy i kibiców z zagranicy, a fani naszej reprezentacji mimo polskiej gościnności liczą jednak na zwycięstwa gospodarzy.
O 21:45 rozpoczniemy Kurier Warszawy i Mazowsza. Spotka się z Państwem Mateusz Hładki. Ciepłego wieczoru życzymy. Do zobaczenia.